Jak miałem 14 lat, byłem zamknięty w więzieniu. A jak to w więzieniu bywa, miałem ograniczone wybory. Ktoś inny podejmował za mnie decyzje. Nie mogłem w pełni cieszyć się swoim życiem. Chciałem być wolny jak ptak, szybować po tym błękitnym niebie, a czułem się jak kanarek zamknięty w klatce. Postanowiłem koniec tego. Postanowiłem odzyskam swoją wolność. Postanowiłem, uciekam z więzienia. Drodzy goście, kochani członkowie, pani Toastmasters. Każdy z nas się czegoś lęka. Każdy w tym pokoju czegoś się boi. To strach nami kontroluje. Wpływa na nasze decyzje i życiowe wybory. Ograniczając je, zamyka nas w więzieniu. Ja nazywam się Michał Kalwasinski i chciałem wam dzisiaj opowiedzieć o moim lęku i o tym, jak postanowiłem go pokonać. Jak postanowiłem wyzwolić się, uciec z tego więzienia. Amerykański psychiatra Karl August Menninger powiedział: strach jest w nas wyuczony. Możemy, jeśli tylko chcemy, się go oduczyć. Takim lękiem, który kontrolował mnie i moje młodzieńcze życie, był lęk wysokości. Gdy piątka moich najbliższych przyjaciół raz na 2 tygodnie chodziła po dachach 11-12-piętrowych wieżowców, w których my mieszkaliśmy, ja smutny siedziałem, czekałem na nich w domu. Żyją. Gdy podczas wycieczek w góry wszyscy podchodzili do skraju urwiska, ja bałem się tam podejść, pomimo że były barierki bezpieczeństwa, pomimo że stamtąd był najbardziej malowniczy widok na krajobraz poniżej. W 95 roku, w lutym, pojechałem na zimowisko do Srebrnej Góry. Tam, pośrodku malowniczego lasu, który był pokryty śnieżno-białym puchem, stał stary, ceglany most. Z tego mostu moi rówieśnicy zjeżdżali po linach z niego spuszczonych. Ja w tym momencie stałem na dole, po kolana w śniegu, patrzyłem w górę, podziwiałem ich te akrobacje i zazdrościłem tej wolności. Pomyślałem sobie, dlaczego właściwie ja się boję? Dlaczego ja się lękam wysokości? Jako osoba starająca się rozumować logicznie, pomyślałem, rozbiorę to na czynniki pierwsze. Czy jest coś w mojej psychice głęboko zakorzenione, co nie pozwala mi się cieszyć tą wysokością? Otóż nie. Jak byłem małym dzieckiem, nie upadłem z krzesła, nie upadłem z ławki, czy też na piaskownicy. Moi rodzice powiedzieli, że podczas porodu lekarz nie upuścił mnie na głowę. A śmiem im wierzyć. Uważam, że nie okłamaliby swojego pierworodnego.
Więc skoro w mojej psychice ten strach nie jest głęboko zakorzeniony, to on jest irracjonalny. Więc postanowiłem dalej zanalizować tą sytuację. Skoro moi rówieśnicy zjeżdżają z tego mostu, nasi opiekunowie są członkami GOPR-u, Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, mają odpowiednie licencje, sprzęt jest w pełni profesjonalny, liny podwójnie zabezpieczone, to czy istnieje jakieś zagrożenie dla mojego życia? Czy ja mogę się zabić? Czy ja mogę złamać rękę? Czy może mi odpaść noga? Nie. Więc czemu nie spróbować? Postanowiłem, że wtedy ucieknę z tego więzienia, więzienia, z którym byłem tłamszony przez mój lęk. Wspiąłem się na ten most, założyłem uprząż, stałem podpięty do liny i stanąłem na brzegu mostu. Spojrzałem w dół, ciarki mnie przeszły po plecach. To było tylko 25 metrów, a dla mnie wydawało się, jakbym stał na szczycie Mount Everestu. Już chciałem się wycofać, chciałem zrezygnować, ale stwierdziłem, nie! Nie będzie strach kontrolował moim życiem i moimi wyborami. Zjechałem. Tak, gdy zjeżdżałem, serce mi telepotało. Bum, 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 bum. Ręce się trzęsły, drżały. Pot spływał mi po moich skroniach. Ale gdy już twardo stałem obiema nogami na ziemi, stwierdziłem, nic mi się nie stało. Jak to mówią Galowie w komiksie Asterixa, niebo na głowę mi się nie zawaliło. Więc to był pierwszy krok. Stawić czoła swojemu lękowi. Stwierdziłem, że jeszcze się tego lęku nie pozbyłem. Więc muszę się z nim oswoić. Muszę przyzwyczaić się do tego uczucia. Tego dnia zjechałem jeszcze 9 razy z tego mostu. A ostatni raz zjechałem głową w dół i to bez trzymania się liny. Po powrocie zacząłem chodzić z moimi znajomymi po dachach naszych bloków. Podczas wycieczek w góry byłem pierwszą osobą, która podbiegła do tego skraju urwiska i wyglądał na ten krajobraz, który roztaczał się tam pode mną. Drodzy goście, kochani członkowie, zastanówcie się, czy wy macie lęki, a wiem, że macie. I przeanalizujcie, co jest u ich podstawy. Szczególnie po tobie, Emilia. I zastanówcie się, co jest u ich korzeni. Zadajcie sobie pytania. Czy możecie się jakoś... Czy może wykonując tą czynność możecie się zranić? Czy może wam się coś stać? Bo jeśli nie, to może jednak warto spróbować. Może jednak warto intensywnie stawić czoła temu lękowi, by bardzo szybko się go pozbyć. Szwedzkie powiedzenie mówi, że zmartwienia rzucają na małe rzeczy duży cień.
I tak było w przypadku mojego lęku. I wierzę, że tak będzie w przypadku waszego lęku. A ostatnim, końcowym punktem, który mógłby podkreślić pozbycie się tego mojego lęku wysokości, było wydarzenie z zeszłego roku. W maju, lecąc samolotem 3,5 tysiąca metrów nad ziemią, postanowiłem: wyskakuję. Wyskoczyłem ze spadochronem. Ostatecznie pokazując, że pozbyłem się tego lęku wysokości.